Cześć wszystkim! Dziś przedstawię Wam wady i zalety ściółkowania zrębką. Zaczniemy sobie od y, zalet, dlatego że jest ich zdecydowanie dużo, dużo więcej. Ja y, swoje zrębki stosuję na y, przejściach, na ścieżkach. Świetnie zagłuszają, zagłuszają chwasty, dlatego że jest gruba warstwa, odcinają dostęp do światła, no i przez to chwasty są zagłuszone. Nie jest tak, że nie rosną wcale, bo gdzieniegdzie, jak można zobaczyć, przebijają się, zwłaszcza tutaj przy granicy, gdzie tych, tej zrębki jest mniej, natomiast dużo łatwiej, zobaczcie, jest tych roślin się pozbyć. Zobaczcie, jak pięknie można było pozbyć się perzu. Czym dalej idziemy, tym bardziej będziemy mogli się przekonać o mocy zrębki. Zobaczcie tutaj, gdzie tej zrębki nie ma, jest po prostu bardzo dużo trawy. Ja tutaj coś staram się pomalutku ściółkować kartonami, bo dziś będę kończyć właśnie tutaj ściółkowanie zrębką. No ale widzicie, tam gdzie zrębka, chwastów nie ma, albo ewentualnie niewiele z nich przebija. A tam gdzie nie ma ani kartonu, ani właśnie um, zrębki, no to chwastów jest tutaj od groma. Ważna jest też e, informacja, e, tak naprawdę na jakiej e, działce ja te zrębki wysypuję. Swoje zrębki wysypuję na łące. Jak możecie zauważyć, tutaj rośnie sobie pięknie trawa. Niecały miesiąc temu było koszone, a jest już tak, jak widać. I pasowałoby znowu skosić. Jeszcze mnie wstrzymuje oczywiście jak zawsze czas, ale to, że ja lubię sobie tą trawę zbierać i na przykład wykorzystywać do ściółkowania. Zobaczcie, tak wygląda, wyglądała ta działka wcześniej, czyli zwykła polana. Tutaj na tej części były tylko wypasane krowy, ewentualnie zbierane siano, więc ta trawa była pędzona, żeby było jej jak najwięcej, była dosiewana, w związku z czym jest jej tutaj dużo. Ale przechodząc do kolejnych właściwości zrębki, bo to nie jest tak, że tylko i wyłącznie pełni funkcję zagłuszającą.
Pełni funkcję też gromadzenia wilgoci. Wystarczy naprawdę, zobaczcie, odrobinę tylko odsunęłam i tutaj widać taki naprawdę ciemny punkt. Gdybym, nie to, że tutaj dużo jest kolców, można by było pokusić się delikatnie o ściśnięcie tego, natomiast kiedy ja ściskam tę zrębkę w dłoni, ewidentnie czuję już nawet, mówię, na tej samej wierzchniej warstwie, że jest ona po prostu jak gąbka nasączona wodą. Naprawdę świetna sprawa. Jak chodzi na przykład o krzewy, super materiał do ściółkowania, bo dzięki temu, że kumuluje wodę i zagłusza chwasty, będzie fajnie nas wspierać nasze drzewa. Możecie sobie dla porównania zobaczyć, jak to wygląda na grządce. Tutaj po prostu jest sucho jak pieprz. Zobaczcie. Jest zdecydowanie bardziej sucho. Najlepiej to widać właśnie w lecie, kiedy jest upał, że tutaj dalej jest jak gąbka nasączona wodą. Natomiast jest um, na, na grządkach już najczęściej sucho. Natomiast jeżeli chodzi o wady, to na pewno nie jest to materiał do ściółkowania grządki, na której będziemy chcieć siać. Sadzić rośliny możemy w zrębce, chociaż nie jest to wskazane, lepiej w kompoście, ale jeżeli chcemy, to posadzić rośliny jest łatwiej. Natomiast wysiać w takim, w takim materiale jest dużo trudniej, trzeba byłoby go dobrze odsunąć, żeby się dostać do ziemi. <clears throat> No i to już na pewno sprawia większe kłopoty. Kolejnym minusem jest to, też pewnie zależy od zrębki, ale ja mam taką zrębkę mieszaną z samosiejek i dużo mam takich właśnie tutaj gałązków, kolców i tak dalej. Więc na przykład boso już tędy nie przejdę, ani też jeżeli mam spodenki, to też nie uklęknę tutaj, bo materiał jest dosyć ostry i będzie się wbijał. Nawet kiedyś przechodząc tutaj w takich gumowych klapeczkach wbiłam sobie kolec do, do stopy, więc trzeba uważać. Jeżeli mamy z innego materiału, z jakiegoś drzewa, które tych kolców nie ma, no pewnie ona jest łagodniejsza, ale i tak te kanty mam no, dosyć takie, dosyć takie ostre, więc, więc to jest minus, który zauważyłam na swojej grządce. Plusem jest to, że na pewno też wspiera mikoryzę. Także tutaj roślinki dzięki temu, że jest ta zrębka, będą się między sobą lepiej komunikować.
Także ja Wam serdecznie polecam. Materiał ten mam na grządce już od trzech lat. Oczywiście to, co teraz widzicie, jest najświeższy, natomiast e, idąc w głąb będzie można zobaczyć ten materiał starszy, e, bo oczywiście za czasu brakuje, żeby tak wszystko naraz najpierw zrębkować, potem zwozić. Niemniej jednak no już po tych trzech latach mam już pewne swoje własne obserwacje, przemyślenia. Zdecydowanie jest to materiał godny polecenia. Także jeżeli zastanawiacie się, czym ściółkować ścieżki, no to to jest naprawdę bomba. I tutaj widać już, że tego materiału jest nieco mniej, już pomalutku się przerabia. I taki właśnie e, przerobiony materiał będzie można wykorzystać, przerzucając na grządkę. Więc będzie to materiał, który również będzie mógł zasilać e, nasze grządki. A na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.